Widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Steal a Brainrot, w grę, gdzie się kradnie brainroty. I jest z nami tata, co nie? Cześć!
No cześć, jestem, tylko ja w ogóle nie umiem w to grać niestety.
I dzisiaj będziemy tatę uczyć grać. Zobacz, tata, tutaj pisze biedny miś i zobacz, jestem przed twoją bazą.
<laughs> Aha, rzeczywiście. Ktoś tu jest.
Jestem i zobacz, uderz mnie tą pałką na przykład.
Ale jak? Nie wiem, jak się uderza nawet.
Musisz kliknąć palcem.
Aha, rozumiem, dobra.
O nie! I ja ci mogę ukraść brainrota.
Ale jak mam zamkniętą tą bazę przecież? To jak mi możesz ukraść?
No masz zamkniętą, ale na razie ci nie mogę ukraść. No nie, to nie jest twoja baza, zostaw mnie, ja chcę ukraść brainrota i ci go dać.
A jak się tu kradnie stąd?
Pomóż, pomóż.
Jak się stąd kradnie? Bo ja nie wiem. Co mam zrobić?
Musisz przytrzymać palcem i musisz szybko biec z brainrotem. O nie, ktoś mnie uderzył.
Ale jak przytrzymać palcem?
No musisz przyjść do brainrota i przytrzymać palcem.
Mhm. No a już ich nie ma w ogóle, tych brainrotów.
Bo gościu wyszedł z gry, bo się przestraszył. Szybko zamknij twoją bazę, bo ktoś ci może coś ukraść.
No przecież moja baza była zamknięta.
Ale teraz jest otwarta, bo się otworzyła.
Dlaczego się otworzyła?
No bo ty nie masz żadnego rebirfa, a jak zrobisz rebirfa, to więcej będziesz miał czasu zamkniętej bazy. Ja mam na przykład chyba 130 sekund bazy zamkniętej.
A skąd ja wiem, która baza jest moja? Bo ja tego nie wiem.
Twoja baza? No pisze tam twoja baza.
Gdzie?
Pisze tam twoja baza, tu. Gdzie tu twoja baza przecież?
Dobra, muszę wejść ją zamknąć, tak?
Tak, musisz ją zamknąć, bo twoje... A jak zrobisz rebirfa, to wtedy dłużej twoje brainroty będą...
No co to znaczy rebirfa? Przez jaki czas ona jest zamknięta? Bo ja tego nie wiem.
Przez no chwilę, przez 60 sekund.
To ja muszę tu cały czas stać? To ja muszę tu cały czas stać, żeby ją zamykać?
I teraz od swoich Nubini Pizzanini zbierz kasę.
Mhm. Jak?
Musisz podejść tutaj, tu gdzie jest napisana kasa i musisz tu podejść.
No. Podchodzę.
I dostałeś kasę, widzisz?
Aha.
Dostałeś kasę.
A jest napisane zbierz.
I teraz masz 3000 i teraz sprzedaj te słabe nuby, sprzedaj je.
Aha.
Podejdź do nich, sprzedaj.
Sell.
Przytrzymaj to. O, i jest.
Aha.
I teraz sprzedaj drugiego i dobrze. I teraz kup sobie na przykład, wiesz co? Ja kupię jakiegoś dobrego brainrota, a ty mi go ukradniesz. I wtedy będziesz strasznie dużo.
Nie, no ja nie będę tobie nic ukradał. Tu są inni chyba.
Nie no, ale ja chcę ci pomóc, żebyś już na sam początek coś dobrego miał. Strasznie dużo zarabiałbyś. Ja nie wiem tylko, gdzie jest moja baza.
Ktoś mnie zdzielił.
O nie.
Znowu mnie ktoś zdzielił.
No musisz uciekać, bo oni tu niektórych biją.
Mhm.
Co? Jaką ktoś ma dobrą bazę? Gdybym ja ci to dał, to byś był bogaty. Dobra, kupuję to. I teraz ty mi ukradniesz i wtedy będziesz miał bardzo dobrego brainrota. Zamknę bazę. Tak otworzę. I zobacz. Wejdź do mojej bazy. Moja baza jest dokładnie koło twojej. I możesz do niej wejść i ukraść.
To ja mogę nawet wejść, jak ona jest zamknięta?
No, bo ja ustawiłem, że ty możesz tak robić, że możesz.
Dobra, ale to tak nie możemy grać, że ty mi będziesz pomagał w taki sposób.
No ale ja chcę ci pomagać, bo będziesz... Nie będzie ten. Wtedy będziesz strasznie malutko zarabiał słabymi brainrotami.
Mhm.
O, i już masz ukradniętego. I zobacz, ile on ci kasy zarabia. Ile tysięcy, widzisz?
Mhm.
Widzisz? I teraz, jak wyjdziesz z bazy, to możesz sobie kupić jakiegoś brainrota, na przykład na Brr Brr Patapima. Potrzebujesz jeszcze... Zobacz, kupuj go.
A czemu nie mogę kupić, bo to tak znika ten napis?
Tutaj pokazuję. Nie stać się, potrzebujesz jeszcze 3,7 tysiąca kasy, ale możesz kupić Świnino Bondondino albo Kakto Hipopotamo.
Dobra. <clears throat> Dobra, idź graj na swój telefon.
Musisz to przytrzymać, jak coś. Musisz przytrzymać. No i... O nie, ktoś mnie zamknął w bazie. Ktoś mnie zamknął w bazie, o nie. Ja sobie zrobię odrodzenie, to teraz będę miał. Jak coś, jak chcesz zrobić rebirfa, musisz to przytrzymać.
A kto to jest Rebirth?
Rebirth to jest takie coś, że jak zrobisz rebirfa, to będziesz miał coś lepsze, ale wszystko stracisz. To dawaj, gramy.
No przecież gramy cały czas.
Zbieraj od niego kasę.
Zbieram właśnie.
Zamknij bazę, bo ktoś ci go ukradnie, on jest bardzo dobry.
Jak się zamyka bazę?
Już zamknąłeś. Masz 71 tysięcy kasy, ja mam 101 milionów i mam 8 rebirfów zrobionych. A wiesz, ile potrzebuję na kolejnego rebirfa? 25 bilionów. Ty jesteś tutaj, biedny miś. Gdzie ty tu byłeś?
I tylko tutaj się gra? W tym jednym miejscu?
No tak.
Mhm. Ktoś mnie strasznie leje.
To ja.
A, to nie fajnie.
Chciałem ci tylko pokazać, że to ja jestem. I ja kupię jakiegoś... I kupię jakiegoś brainrota na linii. Na linii kupię jakiegoś.
Czemu znowu leżę?
Kupiłeś brainrota!
Mhm.
Kolorowy tata Sahur, kupuj go!
Nie chcę tu odebrać pieniądze.
No dobra, weź sobie. Ale kupuj kolorowego tata Sahura.
Ja nie wiem, co ty do mnie mówisz.
Kradnę ci, żebyś wiedział, że jak ci kradnie ktoś, to jest taki odgłos. Uderz mnie pałką. Szybko zamknij bazę, bo ktoś ci kradnie. Zamykaj bazę. Ktoś ci kradnie.
Zamknąłem bazę przecież.
Ale nie, dobra, on jest w bazie, a jeden siedzi u ciebie. Ja siedzę u ciebie w bazie, ale ja ci nic nie ukradnę, bo to masz słabe brainroty. Ale jeszcze będziesz miał mocniejsze, zobaczysz. Dobra. Ja mogę niby za Robuxy odblokować twoją bazę, ale nie mam Robuxów, więc zrobię odrodzenie. I teraz jest. I teraz musisz iść po jakiegoś brainrota, kupić go na linii i jest kolejny ten. Kupuj tego Glorbo! Dobra, ja go kupię, bo ciebie chyba na niego nie stać. I też to kupię.
Ktoś mnie zdzielił znowu.
Ktoś też mnie zdzielił. Strasznie mocno mnie uderzył. Dobra. A, bo ktoś ma takie coś. No nie, no on mi cały czas odkupuje. A ja go mam w znajomych. Dobra, ja go wywalę z tych znajomych, bo on mi wszystko odkupuje.
Ktoś mi tu wbiegł do bazy.
Ktoś ci wbiegł do bazy?
Tak, i zabrał mi takiego fajnego tego. Gdzie on jest? Ukradł mi.
Ukradł ci?
No.
Nie, no pokaż. Nie, no niemożliwe.
Możliwe.
Poczekaj, gdzie jest baza twoja?
No nie ma go, tego najlepszego. Co mi go dałeś.
Ten, co ci zarabiał 1000?
No.
No mówiłem ci, musisz tu blokować bazę.
No ale jak mam blokować? Ja nie mogę tu cały czas stać. Mam tu stać cały czas?
No wiem, nie możesz cały czas stać, ale... Dobra, ja mu spróbuję to wykraść, bo to były moje pieniądze. Ja to kupiłem. Więc ja mu to spróbuję wykraść. No kurde, ten dziad mnie cały czas bije. Nie mogę wstać. <gasps> Ale ktoś ma dobre brainroty, gdybyśmy mu to ukradli. On ma sekretny la cucaracha. Karaczany. Dobra, tata. No nie wiem, czy jesteś dobrym graczem, ale już masz 100... Masz 153 tysiące. Nie kupuj tego nuba, on jest słaby. On ci chciał tym. Nie wiem, co on ci chciał zrobić. Dobra, poczekaj, ja kupię taką najlepszą broń i go będę cały czas walić, żeby on nie wstał.
Znowu mnie ktoś zdzielił. Nie podoba mi się to.
A, bo to jest ten. Ja go za...
O, znowu mi ktoś biegnie do mojej bazy.
Ktoś...
Patrz.
Taki chicletera, bicicletera mi napisał na kanale.
Czemu tu nie mogę wejść? To nie moja baza?
No nie, to nie jest twoja baza, ale wiesz co?
To gdzie jest moja?
No pisze tam twoja baza gdzieś. Musisz się poobracać i tam, gdzie pisze twoja baza, tam jest twoja baza.
To już chyba wszystko mi ukradli.
Dobra.
Coś mi się wydaje.
Nie, oni ci takich słabych tam nie ukradli, bo ci zostały same słabe. Nie, zablokowałem się w sklepie. Czemu oni tu wszyscy się biją? Wezmę ci, spróbuję komuś ukraść strasznie dobrego brainrota i ci go dam.
Ciągle staję znowu, nie mogę dobiec do bazy, bo ciągle mnie obraca.
No bo oni ciągle nas biją. W ogóle. No nie, no nie można nic zrobić. Co się tu stało?
O, w bazie mi ktoś zdzielił mojej własnej?
No bo wszedł do twojej bazy i cię tam bije.
No i ukradł mi wszystko, co najlepsze.
Nie, ukradł ci przecież tą jedną rzecz, tylko tego najlepszego ci ukradł, nic więcej. Sprzedaj te brainroty i kup lepszego.
Nie chcę, sam będę grał.
Kup lepszego brainrota, bo ty tylko te słabe kupujesz. Może ja coś strasznie dobrego ukradnę czy kupię i ci go dam. Gdybym ci ukradł tego Wurturino Szkieleto, no to już byś miał milion kasy. Gdybym ci go ukradł, ale to za trudne. Ten gościu by wyszedł z gry. No nie.
Dlaczego niektórzy mają jakieś szable czy coś, ja mam tylko tą pałę?
No bo jest tutaj taki sklep w niebieskim kolorze. Jest tutaj taki sklep w niebieskim kolorze. Sklep jest. Widzisz? Tutaj pisze sklep.
Mhm.
I podejdź tutaj. I wszyscy tutaj mają od tego ósmego rebirfa. Oni wszyscy mają tą rzecz od ósmego rebirfa, którego ja mam i ja to mogę sobie kupić. Ale ja nie chcę. I zobacz, ale ty nie masz żadnego rebirfa, więc możesz... To ci to dam. Nie no, co jest? Mnie teleportuje, tak cofa mnie jakby. A następnym razem, jak kupię Secret Lucky Blocka na jakimś odcinku, gdy będę miał z jakieś 2500 robuxów, to wydam wszystkie robuxy do tego Lucky Blocka jednego.
Nie no, znowu mi ktoś zdzielił.
I wiesz, co zrobię z tym Lucky Blockiem? A, Yin Yang się już skończył, więc nie możesz kupić. Dobra, ja to jednak sprzedaję, bo to jest słabe.
Ukradli mi wszystko.
No faktycznie ukradli ci wszystko.
Znaczy
To ty nawet nie słyszałeś?
Nie, tamte dwa to ja sprzedałem. Pokazałeś sprzedać.
Nie, bo to było na samym początku. Ktoś ci to musiał ukraść.
Mhm.
Ja się czaję na jakąś bazę, która ma ule. Jakiś brainrot, którego nie znam. No nie, a chciałem ci go ukraść, a zarabiał wiesz ile? 8-7 tysiąca na sekundę.
Mhm.
8700 na sekundę.
Orangutini ananasini.
Czekam na kadabra, on zarobi 600. 600, 600 zł na sekundę. Dobra, kupuję to.
Chef Crabracadabra.
Dobrze. Dobrze, że ja to kupiłem. Teraz ty mi to możesz ukraść. Widzisz, twoja baza jest dosłownie prawie koło mojej. A nie, został ci jeden brainrot. A nie, bo ty je kupiłeś. Chodź, chodź do mojej bazy. Bo ja mam otwartą ją, znaczy nie mam otwartej.
Nie, tu chcę być.
Ja chcę, żebyś miał jakieś lepsze brainroty, to ja ci chcę teraz pomóc. Mam otworzoną bazę i te teraz pójść ukraść. Poczekaj, tu nie wiadomo, co ty robisz. Ja wiem, ja ciebie widzę i zobacz. Ty możesz wejść do mojej bazy i kraść to. Szybko, ja ukradnę bazę, szybko. Zamknąłem bazę, ale ty możesz wejść, bo mam przejście dla znajomych otworzone, żeby nikt nie ukradł, bo ty to miałeś dostać. I kradnij.
Chyba skończymy, Manuelek, co?
Nie no, dawaj, kradnij. Kradnij. I. Jesteś i teraz zamknij szybko bazę. Dobrze. I teraz widzisz, ile on ci zarabia. Już masz 150 tysięcy. Widzisz, jak to szybko idzie? Bez mojej pomocy byś tak szybko tego nie zdobył. Widzisz, ile on ci zarabia?
Mhm.
A możesz go sprzedać za ileś tam, nie wiem. A jego nie sprzedawaj, bo on jest dobry. Jaki gościu jest w twojej bazie?
Słuchajcie widzowie, dajcie znać, czy wam się podoba to, co tutaj robimy.
Tak.
Ja z Manuelem.
Dajcie łapkę w górę i subskrypcję pod tym odcinkiem. A my chyba zaraz... A my chyba kończymy.
Kończymy na tą chwilę. Tak, trzymajcie się, do zobaczenia.
Pa!